Dzień dobry, witam Państwa, Jerzy Strzyż. Jesteśmy na stadionie Opatowskiego Klubu Sportowego. Tydzień temu odbyły się wybory nowego zarządu, a przed kamerami STV pan Piotr Łata, nowy prezes klubu.
Dzień dobry.
Panie prezesie, zawsze jak wybierany jest nowy zarząd, to ten zarząd ma jakieś tam cele. Jakie główne cele stawia pan przed nowym zarządem, którym pan kieruje?
Główne cele: utrzymać trzy grupy młodzieżowe i grupę seniorską i zdobyć jak najlepszy wynik sportowy w sezonie 2021-2022. I to jest cel najważniejszy i to było powodem tego, że przystąpiliśmy do wyborów do zarządu OKS-u.
A co z drużyną seniorów?
Drużyna seniorów cały czas będzie utrzymana. W tej chwili dostał zadanie trener Mikołaj Jasiński, który do niedzieli formuje drużynę seniorów i personalnie ma przedstawić w niedzielę, kto będzie zawodnikiem OKS-u. Większość zawodników pozostaje z czwartej ligi, dołączą nowi, są w tej chwili testowani.
Rozumiem, ale drużyna może zająć albo pierwsze, albo 16. miejsce. Które zająć ma po pierwszej rundzie?
Na pewno wszystkich marzeniem i życzeniem jest, żeby zajęła pierwsze miejsce i to jest cel, ale w piłce nożnej nie można czegoś założyć, bo jest to sport, doskonale kibice i my wiemy o tym, że tu nie ma założeń, tylko tu się liczy wynik sportowy w danym meczu.
Czy nadal pan nie odpowiedział? Pierwsza trójka, połowa, końcówka, spadek.
Panie redaktorze, nie ma takiej odpowiedzi. Na pewno marzenie, życzenie, satysfakcja dla wszystkich miłośników OKS-u by było pierwsze miejsce. Jak będzie trzecie, będzie naprawdę cudownie.
A jak będzie środek?
To nic nie poradzę, będzie środek.
Czy jakieś jeszcze inne zmiany zajdą, jeśli chodzi o sztab trenerski?
W sztabie trenerskim nie zajdą, jeśli chodzi o drużynę seniora, to zostaje Mikołaj Jasiński trenerem. Jeśli chodzi o grupy młodzieżowe, jestem umówiony na poniedziałek na rozmowy z trenerami. Z tego co wiem, wyrażali chęć dalej pracować w OKS-ie i prowadzić grupy młodzieżowe.
Czy pan Pater zostaje, pan Kadela i pan Waszczyk?
I pan Waszczyk.
Proszę powiedzieć, co pan zamierza zrobić, a w zasadzie co zarząd ma zrobić, żeby przyciągnąć więcej kibiców na trybuny, choć tych kibiców w Opatowie naprawdę nie brakuje.
Powiem troszeczkę z drugiej strony. Uczestnicząc w sezonie 2020-2021 wraz z moimi kolegami z zarządu jeździłem na wszystkie mecze OKS-u Opatów i naprawdę my mieliśmy największą frekwencję, jeśli chodzi o czwartą ligę.
Będziemy współpracować z mediami lokalnymi, będziemy plakatować miasto, informować, kiedy są mecze. Będziemy też chcieli, żeby grupy młodzieżowe nie grały przy pustych trybunach, żeby też podać terminy rozgrywek.
Jasne, OKS rozegrał kilka sparingów. Wiem, że pan je oglądał. Zaskoczyły pana wyniki i gra?
Tak, bardzo mnie zaskoczyły, bo w ostatnim czasie nie mieliśmy takich wyników, nawet w sparingach. Ostatni sparing pokazał, że jest nas na coś stać, że jest tu cel, jest serce do walki, zawodnicy się przygotowują, co niektórzy wchodzą w drużynę, chwała im za to, podoba mi się to, wynik idzie w świat.
A to proszę zaprosić kibiców, bo te rozgrywki się niedługo zaczynają.
Tak, rozgrywki zaczynają się 15 sierpnia, jedziemy na mecz do Chmielnika, następnie 22 mamy tutaj Spartę Dwikozy u siebie i wszystkich zapraszam do Chmielnika 15 sierpnia na godzinę 17. Dalej będą informacje przekazywane odnośnie meczu tu na miejscu.
A z tego co wiem, to jeśli chodzi o Dwikozy, czyli ten mecz na miejscu, to będą jakieś niespodzianki, prawda?
Tak, pracujemy nad tym. W poniedziałek spotykamy się jako zarząd, bo nie ma kolegi skarbnika, jest jeszcze na wakacjach. Chcemy coś przygotować, chcemy coś nowego wprowadzić z kolegą Marcinem, który jest skarbnikiem w zarządzie OKS-u. Wprowadziliśmy już taki punkt, rozprowadziliśmy kilkaset gadżetów klubowych, wspomogliśmy w ten sposób OKS. Dalej się chcemy rozwijać, prowadzone są już rozmowy, może wprowadzimy jakieś inne atrakcje. Nie jest to tylko zależne od nas, bo na to wpływa wiele czynników.
Dziękujemy. Pan Piotr Łata, prezes OKS-u, zaprasza na inaugurację rozgrywek piątej Ligi Świętokrzyskiej, a materiał przygotował Jerzy Strzyż.